Pewni swego. Wszystko robią po swojemu. Wybierają pożyczkę, którą spłacają kiedy i w jaki sposób chcą.
No właśnie.
Mogę dopasować ratę do siebie.
Dzięki temu urządzają swój świat tak, jak chcą.
Weź pożyczkę w Alior Banku i spłacaj ją elastycznie.
Rzeczywista roczna stopa oprocentowania 9,38%. Alior Bank.
Mój kolor? Dobieram go starannie. Preference od L'Oréal Paris. Bardzo intensywny blask. Do 100% pokrycia siwych włosów i 8 tygodni bogatego koloru dzięki żelowej formule z olejkiem. Wybieram efekt jak z salonu. Wybieram Preference.
W mieście małych grzeszków każdy może być sprawcą zgagi, więc zamiast winnego znalazłem rozwiązanie. Famotydyna Ranigast działa szybko i długo. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nowy Multistyler Dyson Airwrap ID oferuje nieograniczone możliwości stylizacji dla każdego rodzaju włosów, bez uszkodzeń termicznych. Testuj dowolne urządzenie Dyson do stylizacji włosów przez 30 dni.
Nasze oczy wpatrują się w ekrany nawet 10 godzin dziennie. Starazolin suche i podrażnione oczy to krople o potrójnym działaniu. Nawilżają, chronią i regenerują. Ty robisz to, co lubisz, a twoje oczy są długo nawilżone i chronione. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Jeśli chcesz dobrze spać, to wiem, co powinnaś brać. Zdrowy sen, ja to wiem, daje nam Valerin sen. A śpisz raz, dwa, bo Valerin o to dba. Na noc weź Valerin sen, rzeźko zacznij nowy dzień.
Valerin Sen ułatwia zasypianie i poprawia jakość snu. Zawiera naturalne składniki i nie uzależnia. Valerin Sen. Zdrowa dawka snu.
Katar sienny, łzawienie, swędzenie? Poczuj efekt, nie alergię. Alertec efekt z bilastyną blokuje wszystkie te objawy alergii. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W tym jest gaz, w tym barku jest gaz, jest gaz. W tym barku jest
gaz.
W tym barku jest gaz.
Modivo Club Gold. Zyskaj 10% zwrotu na kartę podarunkową za każde zakupy. Modivo, e-obuwie, CCC, Worldbox, Half Price. Odkrywaj światowe marki i oferty specjalne dla klubowiczów. Odblokuj Modivo Club Gold. Szczegóły na modivo.com.
Poznaj sekret pięknej skóry. W Super-Pharm wybrane kosmetyki Bielenda i Bielenda Professional do pielęgnacji i oczyszczania kupisz aż 40% taniej.
Super-Pharm. Każdy jest inny. Każdy jest super.
Loteria Roshen to wafelki co godzinę, codziennie gotówka i nagroda główna. Czerwona bryczka. Wafelki Roshen. I chrupali długo i szczęśliwie.
Zaczęłam od salonu koleżanki.
Ale ładnie.
A stamtąd prosto do jej domku na wsi i do szkoły po drugiej stronie drogi. Beckers. Malowanie nabiera kolorów.
Plamoodporne farby Beckers Designer Color. Rekomendowane przez Polskie Towarzystwo Alergologiczne.
Nigdy nie używałam płynu micelarnego do demakijażu, dopóki nie pokazałaś mi swojego różowego płynu micelarnego Garnier.
Makijaż usunięty. Szybko i bez problemu.
Bez pocierania i bez uczucia ściągnięcia.
Mówiłam ci, że nic nie oczyszcza mojej skóry lepiej.
Płyn micelarny numer 1 w Polsce. Od Garnier Naturalnie.
Znowu zapomniałam zjeść.
Co podać?
Lubella potwierdza, ponad 100% Polaków cierpi na
Lubella owsianka.
Kiedy z głodu dopada cię złap owsiankę Lubella i działaj dalej. Pożywna owsianka Lubella z pełnym ziarnem. Źródło witamin i błonnika bez dodatku cukru i bez dodatku A teraz nowość. Lubella owsianka, ciastko owsiane z kawałkami orzechów i owoców bez dodatku cukru.
Zjadłbym coś.
Ja jestem full.
You've got that look that I never can describe.
Dasz gryza?
Przecież nie chciałaś.
No ale dasz gryza.
Skąd my to znamy? Na szczęście w Stop Cafe możesz wybrać dwa hot dogi i napój za jedyne 15,99 z kuponem w aplikacji Orlen Witaj.
Masz. Wziąłem dwa w zestawie.
Z belgijskim. A twój?
Barbecue śliwka.
Dasz gryza? Dasz łyka.
Orlen. Stop Cafe.
Nowy żel do prania Cocolino Wonder Wash. Pranie szybkie jak Usain Bolt. Nasz pierwszy żel do prania w krótkich cyklach. Skutecznie usuwa zabrudzenia i nadaje wyjątkowy zapach. Cocolino Wonder Wash. Szybkość prania, która zachwyca.
I won't let you down. I will not give you up. Gotta have some faith in the sound.
Libre, the original Eau de Parfum, and L'Eau Nue, the new alcohol-free fragrance Yves Saint Laurent.
Maretti są obficie przyprawione z jednej strony, a skoro smak odczuwamy językiem, to pojawia się pytanie, jak chcesz je zjeść? Przyprawami do góry, wtedy smak jest łagodniejszy, czy w dół dla większej intensywności? A teraz spróbuj nowych bruschette Maretti, cheddar i śmietana. Dwie strony smaku, obie świetne.
Na Vinted wszystko znów staje się nowe. Sprzedawaj z łatwością i zarabiaj znów i na nowo. Nie nosisz, więc sprzedaj.
Odkryj Derkos. Eliminuje do 100% widocznego łupieżu już po pierwszym myciu, chroniąc przed nawrotami do 6 tygodni. Derkos, marka dermokosmetyczna, najczęściej polecana przez dermatologów w Polsce przeciw łupieżowi.
Zakupy robię tu.
W Lidlu sokowirówka Philips aż 100 zł taniej, a z kuponem Lidl Plus zgrzewarka próżniowa za 89 zł lub garnki emaliowane już od 29,99.
W moim Lidlu.